Cześć! Inspiracją do powstania tego odcinka było kilka sytuacji, z którymi spotkałem się w biurach. Takie sytuacje mają również miejsce w gospodarstwach domowych. Bohaterem tego odcinka jest przedłużacz elektryczny. Weź dowolny przedłużacz elektryczny i zapytaj kogoś z domowników, przyjaciół w pracy, najlepiej kogoś, kto nie jest elektrykiem, co oznacza nadrukowany napis, tak jak na przykład tutaj wewnątrz, tutaj 16 podzielone przez 250 i taka fala. Takie przedłużacze zakupimy w marketach budowlanych, w supermarketach. Często przy wejściu do marketu albo przy kasach są umieszczone duże kosze, a w środku mnóstwo przedłużaczy. I ten dumny, duży szyld, cena tylko teraz 9,99. Takie przedłużacze znajdziemy również w sprzedaży internetowej. Oto przykład. Wysokiej jakości przedłużacz pięciogniazdowy, domowy do zastosowań ogólnych. Uziemienie i przesłony torów prądowych to dodatkowe zabezpieczenie przed przypadkowym porażeniem. Gruby kabel 3 razy 1 mm kwadratowy umożliwia zastosowanie urządzeń o dużym obciążeniu, sumarycznie do 10 A. Listwa zasilająca posiada duży włącznik, wyłącznik centralny, który jest podświetlany na czerwono w pozycji włączonej. Zobaczmy parametry tego produktu. Przewód, tak jak czytałem, 3 razy 1 mm kwadratowy, maksymalne obciążenie 2500 W, materiał izolacji polwinit PVC i długość przewodu około 4,7 metra. Prąd znamionowy 10 A. Są pomieszczenia biurowe, domy jednorodzinne, gdzie źle została zaprojektowana instalacja elektryczna. Mamy za mało gniazd albo występują w nieodpowiednich miejscach. Na przykład w biurach często zdarza się, że są zagrodzone regałami z segregatorami. Instalacja wcale też nie musi być źle zaprojektowana. 20-30 lat temu nikt nie myślał, że będziemy potrzebowali większą ilość gniazd. Nie było tyle sprzętu elektrycznego co teraz. To też nie ma zbyt wielu wolnych gniazd. Jak można tanio i szybko sobie poradzić? Kupuje się taki tani przedłużacz, na przykład 5-metrowy z 5 gniazdami. Często spotkałem się z taką sytuacją, że w pomieszczeniach biurowych przedłużacz był wpięty do kolejnego przedłużacza, aby uzyskać większą ilość gniazd. Tak się oczywiście nie robi. Podejrzewam, że sam spotkałeś się również z takimi sytuacjami.
Instalacja elektryczna obwodu gniazd jest często wykonana poprzez zastosowanie przewodu 3 razy 2,5 mm2 i zastosowanie zabezpieczenia w postaci wyłącznika nadprądowego B16, czyli 16-amperowe. Oczywiście równie dobrze może być przewód 3 razy 1,5 mm2, jak i również w starych instalacjach elektrycznych przewody mogą być aluminiowe. Gdy pokusimy się na zastosowanie takiego przedłużacza, czy też listwy zasilającej, inaczej mówiąc, na przykład 10 łamane przez 250, czyli to oznacza 10 A, 250 V, prąd przemienny, spowodujemy powstanie tak zwanego wąskiego gardła, jeżeli mamy zabezpieczenie w rozdzielnicy 16-amperowe. Ten przedłużacz będzie się rozgrzewał. Listwy zasilające dobrej jakości mają dodatkowo wmontowany miniaturowy bezpiecznik topikowy, np. 10 A, który możemy wymienić, gdy go upalimy. Ile to jest tak naprawdę 10 A? 10 A razy 230 V to jest 2300 W. 16 A razy 230 V daje nam 3680 W. Monitor komputera, jednostka centralna komputera, lampka biurowa, ładowarka do telefonu, faks, drukarka. To są urządzenia, które nie pobierają zbyt wiele energii elektrycznej, dlatego też w tym przypadku taka zwykła listwa zasilająca przedłużacz wystarczy. Ale jeżeli mamy urządzenie o dużym poborze energii, jak na przykład czajnik elektryczny. Zobaczmy. Mam tutaj podstawę czajnika i tutaj jest 2000 do 2400 W. Grzejnik elektryczny 2000 W. Przenośna klimatyzacja, która teraz jest bardzo popularna w biurach, to jest również urządzenie, które bardzo dużo pobiera energii. Do tego dochodzi jeszcze lodówka, odkurzacz. Należy uczulać domowników, pracowników o takich sytuacjach. Najlepiej zapobiegać poprzez dostosowanie instalacji elektrycznej do rzeczywistych potrzeb w biurach, czyli na przykład dodatkowe kanały nadtynkowe dla instalacji elektrycznej, a nie kupowanie najtańszych rozwiązań, jakimi są listwy zasilające czy przedłużacze. Pracownicy biurowi skupieni są na swojej robocie, a nie na instalacji elektrycznej. Pierwsze sygnały pojawią się, gdy te cienkie przewody przedłużaczy uwolnią charakterystyczny zapach, a będzie spowodowane to tym, że przez dłuższy czas podpięte były urządzenia, które znacząco zużywały energię, jak na przykład grzejnik.
Firmy ubezpieczeniowe mogą zaniżać lub odmawiać wypłaty odszkodowania przy rażących zaniedbaniach. Czy źle dobrany przedłużacz można podciągnąć do rażącego zaniedbania? Nie wiem, ale wiem jedno, lepiej jest zapobiegać takim sytuacjom. Pamiętajcie o tym. Cześć!